Jakub Flint dla Fansportu, ze mną Tomasz Sarara, czyli człowiek, który przeszedł odwrotną drogę niż teraz większość ludzi przechodzi w sportach walki.
Siemanko. To znaczy?
Czyli najpierw byłeś profesjonalistą i gwiazdą, a dopiero później zacząłeś iść w nowe technologie.
O, <laughs> wiem, do czego pijesz, tak. Kurczę, osobiście wolę, żeby też tak było tak naprawdę, żeby jednak ten sport był tą sprawą dominującą, w którą się inwestuje pierwsze swoje umiejętności, a dopiero później można uzupełnić to powiedzmy jakimś tam dodatkowym strefą marketingu. No ale niestety czasy pokazują, że trochę inaczej, inna jest kolejność.
No to trochę rynek tego chyba wymaga, nie?
No właśnie, no, jest takie powiedzenie, jest popyt, trzeba zapewnić podaż, więc no takie czasy, no po prostu.
Ty zostawiłeś kupę zdrowia na ringach, jakby tocząc wielkie batalie stójkowe i tak dalej. Teraz właściwie masz szansę to jakoś zmonetyzować chyba, nie?
Znaczy powiem ci tak, ja całą karierę tak naprawdę żyję ze sportu i powiedzmy, że to były wypłaty za walki, były różne, mniejsze, większe, ale ze sportu zawsze cały czas żyłem. No i faktycznie nie ma co ukrywać, że faktycznie też moja mobilizacja do tego, żeby się przetransformować do innej dyscypliny wynikała również z tego, że w MMA po prostu można zrobić większe pieniądze i był to jeden faktycznie z czynników. No i tak, no i jeszcze mało tego, faktycznie przesiadłem na pokład KSW, czyli takiego powiedzmy największego giganta, jeśli chodzi o polski rynek, czy też europejski. No i co tu dużo mówić, no podejmujemy nowe wyzwanie, więc jest to wielowektorowe takie powiedzmy podejście, ale no jaram się z każdej strony.
Kurde, chyba byś mi i tak nie powiedział prawdy, gdybyś nie trenował, ale śledzę twoje vlogi od jakiegoś czasu i widzę, że dość sumiennie podchodzisz do pracy parterowej, zapaśniczej. Jest tak czy nie jest tak?
To znaczy, to też jest taka moja natura zawodnika, fightera, że jeśli ja coś robię, to robię to właściwie z pełnym zaangażowaniem. Nie wyobrażam sobie, że również to, na co pracowałem te wiele, wiele lat, właściwie całą karierę, czyli budowanie gdzieś tutaj wokół siebie opinii, że mi się to rozmienił na drobne, bo mi się już nie chce trenować, bo mi się nie chce przygotowywać. Jest takie powiedzenie, że jesteś tak dobry jak twoja ostatnia walka, więc mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia, ale nawet gdyby tu miała być, no to chcę naprawdę pozostać zawsze jak najlepiej zapamiętany.
Szykujesz się na jakiś konkretny termin już?
Nawet już jest konkretny termin.
O, to widocznie jechaliśmy samochodem i jak poszedł news.
Jest, nie, jest nieoficjalnie, ja wiem, że jest.
A, czyli ja mogę nie wiedzieć.
Tak, ty nawet masz nie wiedzieć, <laughs> więc ty nie wiesz i się też również poza kamerą też nie dowiesz, ale w każdym razie naprawdę prędko, nie? Cierpliwość ludzi zostanie bardzo szybko zaspokojona, także chciałbym powiedzieć, ale wiesz jak jest, prawa rynku są takie, że nie mogę.
Dobra, rywala znasz?
Też znam. <laughs>
Znany?
No kurczę, będzie pan zadowolony.
Dobrze, a ostatnio w ogóle po walce Izu Ugonoha się wypowiedzieli, że właściwie też mógłbyś wejść do niego.
Znaczy tak, powiedzmy sobie, że gdzieś tutaj te moje faktycznie przymiarki do KSW równoznaczne były z przymiarkami do walki mojej versus Izu. Powiedziałem wtedy, że potrzebuję trochę czasu, tylko ze względu na to, że faktycznie wchodzą nowe płaszczyzny, które Izu realizuje dłużej ode mnie. Ma tą przewagę, że robi to trochę dłużej, zaczął wcześniej. Ja za to właśnie z takim dużym impetem gonię, gdzieś tam z tego tyłu wystartowałem z nieco opóźnieniem, ale naprawdę tempo jest bardzo duże moich intensywnych treningów i tym samym wydaje mi się, że dość szybki progres. Nie wydaje mi się, żebym powiedział, że ja już chcę wychodzić do walki. Powiedziałem, że po prostu jestem gotowy i mam świadomość, że ludzie, że włodarze, że ja również też chyba też pomalutku czekam na tą walkę, nakręcając się na nią. To, co się wydarzyło również teraz w walce Izu, że jako faworyt przegrał tą walkę, wydaje mi się, że ta walka w jakiś sposób mogła trochę stracić na wartości. Tym samym ja mam trochę więcej czasu, żeby mogę się tutaj konfrontować z innymi zawodnikami. Izu w międzyczasie ma prawo się trochę odbudować, pokazać, że faktycznie jest naprawdę fighterem, którego stać na duże walki i wtedy może siadamy do takiej walki.
Ostatnio widzieliśmy fragmenty twoich sparów z Michałem Kitą. Oglądałeś jego walkę na KSW?
Jasne, jasne, że oglądałem, bardzo mocno mu kibicowałem, no z dużym żalem serca obserwowałem to, co się stało. Michał nie był faworytem na papierze, a w mojej głowie był faworytem. Szkoda, strasznie żałuję, bo naprawdę miał prawo tą walkę wygrać, on sobie tą walkę dobrze prowadził, ale co tu dużo mówić, sporty walki, waga ciężka, jeden dzwon właściwie potrafi tą walkę z nieba do piekła, z piekła do nieba, różnie to bywa.
No tak, miałem wrażenie, że w ogóle Stosic miał problem, żeby wejść w tę walkę tak, żeby złapać rytm i że raczej odbywała się ona pod dyktando Michała Kity, aż do momentu tego uderzenia.
No właśnie, widziałem, że gdzieś tam chyba z kilkukrotnie się tam faktycznie czaił na tego prawego overhanda bitego w tempo. Udało się to faktycznie za chyba drugim czy też trzecim razem. Wydawało się, że naprawdę Michał sobie dobrze radzi, że tą strategię, którą zaplanowali z narożnikiem, była skuteczna. Sam po walce powiedział, że chciał trzymać walkę w stójce, że po prostu bronić się przed obaleniami. No i to wszystko się działo do momentu ciosu, no ale niestety, niestety, no.
Waga ciężka i tak dalej. Dzisiaj jesteśmy na gali The War, już właściwie po całych zawodach. Byłeś komentatorem, jak ci się podobało po pierwsze w tej roli, po drugie ogólnie pomysł przeprowadzenia takiej gali.
No to może po kolei, czy mi się podoba w tej roli? Podoba mi się, wiadomo, że ja jestem gaduła i lubię sobie pogadać, a w ogóle jeśli jeszcze trafię na coś, na czym się znam, to dopiero potrafię, lubię się rozwinąć. I faktycznie przyjemnie mi się komentuje i równie przyjemnie komentowało mi się tą galę. Coś nowego, jeśli chodzi faktycznie o walki na gołe pięści, bo to jako produkt już do Polski weszło i nie jest takim totalnym nowum, ale walki 3 na 3, no to powiedzmy sobie jest coś nowego. Walki były bardzo krótkie i tak momentami faktycznie nawet jeśli się podobało, to wiesz, każdy dobrze wie, jak to jest, w miarę jedzenia apetyt rośnie, no i albo walk było trochę za mało, albo może były trochę za krótkie, a może jedno i drugie. No ale powiedzmy sobie tak, jak na pierwszą galę, gdzie faktycznie trzeba brać pod uwagę popełniane błędy, myślę, że organizatorzy mogą być z siebie dumni, na spokojnie sobie to przeanalizują, poprawią co trzeba. No i już wiemy, że na pewno do kolejnej edycji również startują.
Jak to komentować, bo jest taka zadyma w klatce, właściwie te walki trwały po kilkanaście, może kilkadziesiąt sekund. Trzech zawodników się leje. Gdzie ulokować swoją uwagę jako komentator?
Tak, to prawda, to było tak troszeczkę chaotyczne, bo faktycznie gdzieś tam chciałem komentować, że jedna z ekip gdzieś tam zyskuje przewagę, no bo przyglądam się tylko jednemu starciu, ale w międzyczasie pozostałe dwa pojedynki już właściwie przeważają szale na drugą stronę. Ciężko, no był całkiem, całkiem spory chaos. To, co ja kilkukrotnie podkreśliłem przy mikrofonie, że bardzo ważne w tego typu walkach jest taki kolektyw, żeby to była naprawdę taka trójka na wyrównanym poziomie. Ono nie musi być gdzieś tam bardzo wysoko, ale to musi być równy poziom, żeby nie było słabego ogniwa, bo w momencie, kiedy tylko jeden z rywali na chwilę odpadał, to przy przewadze już jednego zawodnika 3 na 2, 2 na 1, 3 na 1, już właściwie ci chłopacy pozostają bezbronni. Więc chodzi o to, żeby nie dać sobie wyłączyć szybko pierwszego zawodnika. I właściwie chyba na prawie każdej walce to był taki czynnik, który powodował to, że ekipa albo wygrywała, albo przegrywała. No bo co tu dużo mówić, przewaga liczebna robi robotę.
No tak, zauważyłem też, że było bardzo dużo zawodników, którzy wywodzą się ze sportów stójkowych i nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o tym pojedynku, znaczy pojedynku, o tym turnieju 3 na 3, ale również turniej MMA na gołe pięści. Dużo stójkowiczów, dużo dużych chłopów, więc jakby twoja kategoria, twoja dyscyplina.
Tak, dużo było faktycznie chłopaków o dużych, sporych gabarytach. Dużo było zawodników reprezentujących walki strikerskie, stójkowe. Ale ja również jako komentujący miałem takie właśnie swoje portfolio pełne zawodników. Wiedziałem, czego się mogę spodziewać po każdym z uczestników. To zakładałem, że faktycznie zawodnicy stójkowi będą realizować strategię taką, żeby nie dać się tak łatwo obalić, nie dać się tak łatwo przewrócić, boksować na wstecznym, szukać dobrego przejścia z obrony do ataku, dobrego timingu, a właściwie dość szybko się rzucali na swoich rywali, dość szybko byli karceni również szybkim podebraniem nóg. Powiedzmy sobie, że jeszcze jako totalny, powiedzmy, laik, ale zaczynam to MMA kumać, również wiem, jaka strategia jest bezpieczna, niebezpieczna. No myślę, że każdy będzie się uczył. Zawodnicy, obserwując to, czym sobie mogą dać strzelić w kolano, organizatorzy eliminując pewnie mniejsze, większe błędy. No więc mają prawo liczyć na progres.
Jasne. To żeby ta rozmowa nie trwała tyle, co na twoim kanale zazwyczaj. Ostatnie słowo, kto zrobił na tobie największe wrażenie z zawodników, którzy się dzisiaj prezentowali?
Ja w ogóle od samego początku pozdrawiałem i pozdrawiam <clears throat> Krzyśka Rambo Waczyńskiego, mam nadzieję, że Waszyńskiego, nie przekręcam nazwiska, bo to jest naprawdę świetny fighter, świetny facet i on właśnie był w tej ekipie Górnika Wałbrzych, gdzie właśnie się skontuzjował. Także może nie pierwsze wrażenie, bo już któreś z rzędu, ale znowu ten gość to jest gość, który się nadaje do tej roboty.
Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce z tym rywalem, którego nie chciałeś zdradzić na tej gali, której nie chciałeś zdradzić, ale pewnie wszyscy domyślą się, kiedy ona jest.
Ale się zobaczymy.
Dzięki wielkie.